Siemanko widzowie, z tej strony OskiBossGry. Dzisiaj wam pokażę kolejną część turnieju w World of Tanks. No niestety turniej na czwórkach przegrałem. Turniej na szóstkach, no nie zdążyłem na pierwszą bitwę, ale za to drugą wygrałem, a trzecią wygrałem walkowerem. No także nawet, nawet mi poszło. No i teraz czekamy na kolejną bitwę turniejową. Będę walczył lisem, bo niestety nie mam jakichś super czołgów premium na 8. poziomie tierze. I to według mnie będzie najlepsza opcja. To jest moje wyposażenie. Jak chcecie zobaczyć. Tutaj są moje parametry czołgu. <clears throat> Jak film wam się spodoba, to dajcie lajka, suba. No i komentarz, czy film wam się podobał. Zaraz bitwa się rozpocznie. Długo nie będziemy już czekać, bo już chciałam dla was skrócić ten czas czekania. Ja już musiałam o wiele dłużej czekać. Przygotowywałam się naprawdę do tej bitwy. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Raczej mam małe bardzo szanse, dlatego że czołg jest dobry, ale są inne o wiele lepsze, jak Progetto, Borsuk, ja, przepraszam, ja to tak nazywam, Bezeta, czy nawet Skorpion też jest nawet dobry. I zaczynamy. Wygrałem walkowerem. No niestety, nie zawalczymy. To widzowie, poczekamy na kolejną bitwę i myślę, że możemy zawalczyć, choć może lepiej nie. Poczekajmy. To ja wam pokażę mój garaż, co mam, jakie czołgi mam i jakie są moje ulubione. Pokażę wam trzy czołgi, na których mam biegłość. Pierwszy to, znacie ten czołg, T3485. Drugi czołg to jest na 5. tierze, to jest KW1SA. Można go było dostać za ileś tam lat grania w World of Tanks. Mam na nim gwiazdeczkę, to czyli biegłość. No i on ma magazynek włoski i jest bardzo przyjemny do gry. W miarę ma pancerz na swój poziom. No i nawet się przyjemnie gra. No i mój pierwszy zmarkowany pojazd to jest KW3. Bardzo przyjemny też czołg, ma bardzo dobrą alfę, dobre działo.
Odbija, nawet potrafi odbijać ósemki, jak się dobrze skontuje. Tylko trzeba zasłaniać policzki, tak ruszać wieżą w jedną i w drugą. A tego garnka to nie widać, to czyli włazu. <clears throat> Znaczy widać, ale jak się jeszcze działem zasłoni, to już nie. Widzowie, przepraszam za mój głos, ale <clears throat> miałam chrypę. Nadal mam, niestety. No i co, widzowie, musicie życzyć mi szczęścia, żebym wygrał. Tutaj mam. To też jest bardzo przyjemny czołg. Ma bardzo dobre działo, ale w ogóle pancerzu nie ma jednak, trzeba przyznać. I ma też dużo punktów wytrzymałości. Ten czołg jednak się nie okazał aż tak dobry, jak myślałem. No niestety. Ale na następnym turnieju to zagram tym czołgiem, bo był polecany przez youtuberów niektórych na turnieje, na czwartym poziomie. Tutaj mam taki czołg. Ten czołg też jest bardzo przyjemny, tak jak jego linia do dziesiątki. Bardzo dobrze odbija, tylko nie można pokazywać całego przodu. Trzeba zasłaniać, bo najlepszy to ma tutaj przedni pancerz. Jak widzicie, o tutaj jest bardzo dobry i nawet ósemki nie potrafią go czasami przebić. No ale jak już mają golda, no to przebiją niestety. <clears throat> Bitwa będzie za 5 minut, także wam jeszcze omówię linię dla początkujących. To akurat będzie dosłownie kilka czołgów. To omówię wam w innym materiale, ale wam bardzo polecam czołg S100. Testowałam go na <clears throat> serwerze testowym, jest bardzo fajnym czołgiem. I tą wieżę niestety trzeba kątować. Pod takim kątem trzeba mieć wieżę, a kadłub pod takim i wtedy na przykład niektórzy się nie przebijają przez nasz pancerz. <clears throat> Też jest bardzo fajnym czołgiem, to IS-4. Też jest bardzo fajny, ma dobre działo, dobry pancerz i trzeba pokazywać bok, bo ten czołg ma bardzo fajne boki i on najbardziej musi boki pokazywać, nie przód, tylko musi tak pokazywać boki, bo on ma bardzo twarde. I też polecam tą linię. Będę pokazywał jedną linię lub dwie <clears throat> na każdym poziomie. Tutaj jest obiekt 268, też jest bardzo fajny. I dla początkujących może nie do końca, ale pod tym względem będzie bardzo dobry, dlatego że ma bardzo dobry pancerz, przez który dużo czołgów nie przebije się.
Ma dobrą alfę i może taranować inne czołgi. Jako ciekawostka, obiekt 263 był kiedyś dziesiątką. Nie pamiętam kiedy, ale na pewno wcześniej był dziesiątką. Na pewno Wam nie polecam EBR 105 dla początkujących. To naprawdę musi być doświadczony gracz, żeby dał radę na tym grać, bo jednak <clears throat> da się przyjmować za zero, niby tak fajnie jest, ale jednak to jest ciężka linia dla opanowania, dla początkujących. Na przykład też jest fajny Foch B, ale nie do końca. Bo jak widzicie, tutaj ma dwa włazy, tu pancerz da się przebić z golda, tutaj też, ale ma działo bardzo przyjemne i to trzeba bardziej siedzieć w krzakach. Ale na przykład też jest fajny amerykański czołg Chwilę. T-110E3. Jest też fajnym czołgiem. Nie można pokazywać dolnej płyty i trzeba zasłaniać działem właz, przez który nie będzie się dało później przebić, bo będzie przeciwnik trafił w armatę. <clears throat> Z włoskich czołgów to Wam polecam Minotauro, jest też bardzo fajnym czołgiem, według mnie. Od 7. poziomu ten czołg jest taki fajny i mocny i to jest bardzo fajne w nim. W szwedzkich to według mnie najlepszy to jest Kranvagn. On jest takim dobrym czołgiem, no bo ma dobrą wieżę i dobre działo. <clears throat> I to będzie, można powiedzieć, najlepszy czołg, żeby być takim pierwszym czołgiem magazynkiem. Z polskich czołgów no nie polecam na początek, bo trzeba się nauczyć jak i 60 TP, tak jak i CS 63. Na pewno też jest bardzo dobrym czołgiem VZ55, na przykład też jest bardzo dobrym czołgiem do turniejów. Lub <clears throat> z tej linii to też jest bardzo dobry STB1. I zaraz Wam jeszcze omówię bitwę, ale to już <clears throat> po tym pierwszej bitwie po turnieju i później tak jak i po drugiej. Oj, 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 to trzeba ten czołg. <clears throat> No i za 50 sekund zaczyna się bitwa.
I możecie widzowie napisać, jaka wam gra się najbardziej podoba, czy Minecraft, World of Tanks, czy Roblox. Wczoraj wam nagrywałam film, w którym wam pokazałam różne ciekawe gry na Roblox. Według mnie wasze zdanie może być o wiele inne. I za kilka sekund jest bitwa. Za 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i zobaczymy, z kim się zmierzymy. <clears throat> To jest czołg ciężki, 8 poziomu, nie jest premium, może damy radę. Na pewno musimy załadować pociski goldowe, bo na turniejach bardzo polecam, żeby mieć te pociski goldowe, bo na nich będzie większa pewność, że przebijemy. Bo jak na przykład macie normalne pociski, to czasami możecie się odbić i to już jest jeden strzał więcej dla przeciwnika. <clears throat> Tutaj pojadę jak zawsze w to miejsce, dlatego że tutaj mogę wykryć pierwszy przeciwnika, bo też jest dobrym pomysłem objechać go od tyłu i nie będzie się tego spodziewał. Ale spróbuję może tą taktyką. Lis też na przykład ma taki minus, że ma mało pocisków, jak na przykład robimy wyciąg nim. Szukamy rywala. Jest. Nie przebiliśmy. Nie, dopiero nas widzi. Spróbujemy jeszcze raz, ale nie uda nam się. Znaczy mi się nie uda. Czaimy się na niego, żeby on pierwszy wyjechał i mieć przewagę. No niestety on ma przewagę. To jest duży minus. I mnie to interesuje, jak my go nie przebiliśmy. Strzelaliśmy w bok kadłuba. Mamy lepszą pozycję, bo jesteśmy nad nim, to mamy małe szanse z nim wygrać.
Przebiliśmy go raz. Teraz musimy drugi raz, żeby mieć jakąś nad nim przewagę. Mamy 3 minuty, to już jest mało, 2 minuty minęły. Jest, drugi strzał. Niestety ma nad nami przewagę przeładowywania. To jest minus też duży. Musimy jechać na niego. Jest. Nie trafił. Wykorzystujemy to. Spróbujemy go objechać. Jak nam się uda, to spróbujemy. Strzelam mu w gąskę. Przynajmniej próbuję. I mamy przewagę. I to, widzowie, jest wasza zasługa, że trzymaliście za mnie kciuki. Udało nam się. Mi. Jest. I omówię teraz kolejne czołgi. Takie fajne do na przykład wbijania. Z każdego kraju, albo co lepiej wbijać później. A na końcu wam pokażę takie czołgi, które są naprawdę bardziej do zabawy niż do walki i robienia wyciągów. Z tej linii najbardziej wam polecam STB-1, bo na Type 5 Heavy to trzeba przyznać, pancerza nie ma, działo jest średnie. No i atutów tu za bardzo nie ma. Hori za to już na przykład, gdy jesteśmy wyżej od przeciwnika, możemy wygrać, bo wtedy pancerz nas daje dużo, działo mamy fajne, ale gdy podjeżdżamy przodem do przeciwnika, jesteśmy na tym samym poziomie, to ma z nami szansę wygrać. <clears throat> Bitwa zaraz się rozpocznie za 3 minuty. O, i mogę wam nadal pokazywać co i jak. Z brytyjskiej linii jest bardzo fajnym, przyjemnym czołgiem Super Conqueror, potocznie nazywany Superkoń. I nim też trzeba trochę się nauczyć działem bronić nie wieży, tylko włazu. Bo ten właz łatwo jest przebić, nawet bez golda. I trzeba też zasłaniać dolną płytę.
A taką na przykład, teraz wam pokażę linię do zabawy. Takie czołgi do zabawy, które są naprawdę fajne. To jest na przykład FV 4005, potocznie nazywana lodówka. Naprawdę fajny czołg. Polecam robić, jak ktoś już chce bardziej się pobawić. Tak samo to na przykład można mausem fajnie poodbijać, ale to też trzeba się nauczyć. Już nie jest tak jak wcześniej, że jest potęgą. Niektórzy gracze nadal go tak potrafią wykorzystać. Naprawdę świetnie, ale nie wszyscy. W tej linii to nie ma takiego czegoś, choć jest obiekt 268, wersja czwarta, też potocznie nazywanym Dzik, i to też jest naprawdę fajny czołg. Taki do zabawy bardziej. Tutaj niestety aż takiego nic nie mamy ciekawego. Tutaj można na przykład baczatem i jego magazynkiem też się pobawić nieźle. Przyjechać, oddać strzały i pojechać. I no niestety bitwa się zaczyna zaraz. Dokładnie za minutę. To jeszcze po tej bitwie wam pokażę. <clears throat> To już będzie ostatnia bitwa z turnieju na dziś. Jutro będzie kolejny turniej, także kolejne bitwy, ale niestety będzie tylko na szóstym tierze i czwartym. Teraz weźmiemy, nadal wezmę T34-85, ale zamiast Panzer KW Panzer B2 470F weźmiemy T28. Zobaczymy, czy lepiej mi pójdzie. No i jak na przykład jesteście doświadczeni, to możecie polecać, co byście chcieli na przykład widzieć, nie wiem, moje najlepsze bitwy, czy jakieś wyciągi, czy co byście chcieli, nawet niedługo może będzie chowanego. Walczymy z Progetto. No niestety to będzie chyba Porażka. No niestety Progetto z nami wygra pod prawie każdym względem. Pod mobilnością, pod pancerzem niestety nie, a tak samo jak ja też nie mam dużego, dobrego pancerza. I działo ma niestety lepsze Progetto. Nie wiem, czy mam jechać mu od tyłu, tak gdzieś tam tymi górami, czy mam pojechać na kapa. Ale chyba pojadę od tyłu, żeby się nie spodziewał tego. Tylko niestety będę musiał daleko objechać chyba to, tak. Albo pojedziemy tędy i o tak. <clears throat> Ładujemy pociski goldowe, bardziej się opłaca. <clears throat> Gdybyśmy mieli Progetto tyłem, no to trzeba by było załadować HEK-a. To ten pocisk. Mamy Progetto. Niestety w gąskę za zero i już porobieni jesteśmy. No niestety. Jak widzicie, o wiele szybciej przeładowuje, cały czas nas przebija. My za bardzo nie przebijamy tego Progetto. Znaczy przebijamy, ale za zero, albo... No niestety. Będzie porażka. I już w gąskę. No niestety. Trudno się mówi. Szkoda. Ale no trudno się mówi, będą kolejne turnieje, także nie musimy się przejmować. I pokażę wam jeszcze czołg, według mnie ciekawy, taki, który się naprawdę opłaca. To jest czołg za żetony i on się nazywa, zaraz wam pokażę. To się nazywa Kobra i Kobra to jest naprawdę fajny czołg do zabawy. Ładujecie dobre pociski, normalnie przyjeżdżacie, niszczycie czołg i odjeżdżacie. To jest naprawdę fajny czołg. No i to już na tyle. Jeszcze wam pokażę dwa czołgi na szóstym poziomie. To jest OI i KW2. No to KW2 to legenda. To jest naprawdę też fajny czołg. O proszę. I będziemy kończyć już nasz odcinek. Siemanko i pa!